Siema, dzisiaj pokazuję dwa samochody. Jednego wczoraj zrobiłem. Ale jeszcze chciałam powiedzieć, zanim do nich przejdziemy, że wbiliście pod jednym z filmem, on się nazywa Opel Corsa Tuning i wbiliście tam ponad 400 wyświetleń, a to znaczy, że będzie specjał, czyli że będziemy robić kolejne samochody, ale to będzie jutro ten specjał, albo pojutrze, albo w sobotę lub niedzielę, w weekend, więc no dobra. Ja już nie przedłużam i zobaczcie te samochody. Pierwszym samochodem to jest Volkswagen Golf. Wczoraj pokazywałem takiego, ale zielonego. Właśnie mamy tu drugiego. Z dziadkiem go nie robiłem, dziadek go robił. To powinno być w kolejności ustawione, od którego robiłem, ale to jest drugi samochód, który zrobiliśmy. Ale ładny golfik, szczerze, ładny golfik. Golf ładny. A drugim samochodem, który robiłem wczoraj w nocy, jest Nissan X-Trail. Sami sobie zobaczcie, tak wyglądają boki ogólnie. Przód. O, pięknie wygląda. Jeszcze z tyłu, o, pięknie. Piękny Nissan X-Trail. Podobają mi się te dwa samochody. No i jak mówiłem, jutro będzie albo najwyżej w sobotę lub niedzielę specjał. Specjal będzie, więc no fajnie, no. No ja się już z wami żegnam. No to pa.